Jak to dobrze, że ja się wybrałem na pieszo. A chciałem siąść na swój kamperower i kamperowerem śmigać. Ale po tym lodzie, no raczej wątpię w to. Nie ujechałbym za daleko. Można powiedzieć, że w Bydgoszczy już śniegu nie ma. Natomiast wszystko jest skute lodem. Tutaj ładnie to widać. Się ładnie słońce odbija w lodzie. O tak to się pięknie prezentuje. W każdą stronę. Tak się prezentuje ścieżka wydeptana przez ludzi w lesie. Raczki obowiązkowe w takich miejscach, bo można niezłego orła wywinąć. Ja co prawda raczków nie założyłem. Idę tędy. Ale w plecaku mam. Jeśli będzie dramatycznie, to założę. Natomiast ja za chwilę odbijam krzaki. No to mi te raczki potrzebne nie są. Dzień dobry. Jak widzicie, pomojka na głowie. A to dlatego, że w tej chwili jest minus 4 stopnie. Rano jak wstałem, rano, no wiecie, jak się pracuje w nocy, to to rano jest takie umowne. Było minus 11, więc tak trochę odstraszyła mnie ta temperatura, natomiast teraz jest całkiem przyjemnie, słońce wyszło, fajnie, fajnie grzeje i da się wytrzymać. Jak doskonale wiecie, można zrobić samemu, można nawet kupić szwedzką świecę, szwedzką pochodnię, różnie to się nazywa. Jest to po prostu kawałek pnia drzewa z nawierconymi otworami z boku i od góry i tam się rozpala ogień. Ja wpadłem na pomysł, że wykorzystam odpady przedprodukcyjne z mojej firmy i spróbuję coś takiego zrobić. Nie wiem, czy to w ogóle zadziała i jak to zadziała, ale po to jest właśnie ten odcinek, żeby przekonać się, czy to ma sens. Oto właśnie są te odpady przedprodukcyjne. Nie będę Wam tłumaczył, do czego to służy, bo no prościej byłoby to zobaczyć niż wytłumaczyć. Są to sprasowane trociny. Istnieje ryzyko, że nasączone jest to jakimś klejem i tego się troszeczkę obawiam, że będzie mi się to bardzo kopciło i smoliło. No, zobaczymy.
W jednym z takich klocuszków muszę wywiercić otwór za pomocą noża. Ja sobie usiądę i zaczynam wiercenie. A gdzieś na środku. Na chwilę to pewnie potrwa. Wszystko zależy od tego, jak twarda jest ta warstwa tego wszystkiego. Ale widzę, że idzie. Specjalnie robię to na wizji, żebyście nie mówili potem, że to jakaś ściema. I to było wywiercone wiertłem wiertarką. No dobrze idzie. No, głębiej trochę trudniej, bo już się haczy. Już wam pokazuję. Proszę bardzo. Tak, cyk, otworek zrobiony. Jeszcze wezmę drugi nóż i go trochę poszerzę, bo mam wrażenie, że może być troszkę za mały. No i dobra. Moją kajową powiększymy otwór. Dobra. Myślę, że otwór już jest na tyle powiększony, że będzie dobrze. Pokażę wam jeszcze raz. Proszę bardzo, no dużo większy otwór, jak widać, na przestrzał. Cyk, cyk. To teraz muszę troszeczkę podskrobać te powierzchnie, żeby były w miarę równe. Robione jest to po bardzo krótkim namyśle, tak można by nawet powiedzieć trochę na pałę. Więc mówię, jak nie wyjdzie, nic straconego. Jak wyjdzie, satysfakcja. No i tyle. No dobra, słuchajcie. To to już mam. Teraz muszę je połączyć w taki oto komin. Nic nie wymyśliłem ciekawego. Wpadłem po prostu na pomysł okleić to taśmą.
Nie jest to na pewno pomysł do używania na co dzień. Tak, ciekawostka. A może się uda. Ok. I tak to, proszę bardzo, wygląda w całości. O, słońce świeci, nic nie widzicie. Tak to wygląda w całości. Ok, a idąc tutaj, no niech stoi. Znalazłem puszkę. Ktoś sobie spijał Okocim Zero. I przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby rozpruć tą puszkę i dodatkowo zabezpieczyć to, wkładając to do tej puszki. No, spróbujemy. Nie wiem, czy to się w ogóle zmieści, ale zobaczymy. Jakby co, to to nie było moje piwo, bo ja takich to nie pijam. Ja jestem raczej amatorem piw mocnych, a nie zerowych. No i chwila prawdy. No kurczę, wchodzi, patrzcie. Dodatkowo zabezpieczone. Teraz tylko muszę znaleźć o miejsce na otwór. Ok. Jest i otwór. I tak będziemy próbować to odpalić. Puszka była mokra, więc będą mi się trochę łapy kleiły. Wiem, powinienem to robić w rękawiczkach, ale no, wiecie. Słuchajcie, nie będę zgrywał żadnego teraz Rambo, bo tak jak mówię, to są tylko testy. Mam tu przygotowane, wysuszone trochę kory brzozy. Zaraz to tam powrzucam. Jak również mam takie skrawki patyczków wysuszonych.
Trzymam coś takiego w domu na wszelki wypadek. Różnej grubości. O właśnie. I spróbujemy to odpalić. Czy się uda? Zaraz się przekonamy. Zapalniczka, żadne tam krzesiwa, nic. I czy to zadziała? Może zadziała. Więc trudno cokolwiek powiedzieć. Jakiś płomień jest. Słaby, bo słaby, ale jest. Coś tam się rozpala. No musimy chwilę poczekać, zanim to wystartuje. Może to jest trochę za krótkie, nie wiem. Nie potrafię powiedzieć. Pierwszy raz coś takiego w ogóle robię. Dorzucę jeszcze troszeczkę kory z brzozy. Niech to ma szansę się rozpędzić. No powiem wam, słabo to wygląda. O, chyba startuje w końcu. Chyba jednak coś z tego będzie. A już chciałem korzystać z kawałka smolnej szczepki. Chociaż może i to jest dobry pomysł. Sami widzicie, jak to wygląda. Z tej mąki chleba nie będzie. Udało to się prawie, że tam w środku rozpalić. No ale jak widzicie, to się kopci, to się dymi. Więc ja rezygnuję z tego pomysłu, zasypuję to śniegiem. No bo co, nie ma to sensu. Trzeba to stąd zabrać, wyrzucić do śmieci. No chociaż może teraz trochę jakby chciało się rozbujać, ale czy ja wiem. No proszę.
Pewnie bardziej się palą patyczki w tej chwili, które powrzucałem, niż struktura tych trocin sprasowanych. No cóż, wygląda na to, że to był zły pomysł. Ale bardzo dobrze, przekonałem się, już teraz wiem, ale mi tu kopci. Już teraz wiem, że z czegoś takiego nie da się nic zrobić pożytecznego. No co odpad, to odpad i do czegoś się nadaje, a do czegoś innego już niekoniecznie. Szkoda trochę, bo chciałem sobie barszczu wypić, ugotować wody, wypić barszczu, ale widzę, że nic z tego nie będzie. Tylko się kopci. No jest tam jakiś delikatny płomyk, no ale bez szału. Kompletnie bez szału. A wiecie co? Jednak zaryzykujemy. Cyk. Cyk. I cyk. I zobaczymy, czy coś z tego się uda, czy nie. Sam to wątpię. Słuchajcie, jak tylko postawiłem kubek, a jest dopływ tlenu, co widać, to wszystko przygasło. Mój pomysł jest taki. Nie ma to najmniejszego sensu. Kubek się zrobił jakiś taki dziwny, brązowy. Znając życie, to się pewnie klei, no jasne. Czyli jest to z jakimś klejem, te trociny są mieszane. Może z tego powodu to się nie chce palić. No ale mam przetestowane, już teraz wiem. Nigdy więcej takich wynalazków. A pomysłów jeszcze kilka mam. Okej.
Miejsce zostawiam w takim prawie samym stanie, jakie zastałem. To ustrojstwo zabieram ze sobą do śmieci. Nic tu po mnie. O, a tak całkiem przy okazji ktoś wypił kawę, pojemnik wyrzucił. Też go zabieram. Już mamy dwa do śmieci. I kolejny eksponat. Też go zabiorę. A co mi tam? I do kompletu jeszcze popitka. A jak? Musi być. No i tak, i dotarłem do śmietnika. Jest kosz na śmieci. I proszę bardzo. Wszystko, co miałem, wrzucone. I można? Można. No dobra. Ja spadam do domu. Takie małe podsumowanie. Mimo tego, że pochodnia szwedzka czy świeca szwedzka się nie udała, to jestem zadowolony. Jestem zadowolony, bo dzięki temu przekonałem się, z jakiego to jest robione materiału, w jaki sposób. I to się do niczego nie nadaje. Myślę, że skoro to tak się kleiło, gdyby ktoś chciał to wrzucić na przykład do pieca, no to by sobie zakleił cały komin tym. Czuję się, no od jednej sztuki może nie, ale gdyby tak pozbierać tego więcej u mnie w firmie, to by było kiepsko. No jedno jest pewne, nie nadaje się to do niczego. Odrzut to odrzut. I całe szczęście. Chociaż z drugiej strony, czy ja wiem, można by to było spożytkować, no ale się nie da. No a tak wygląda. O, ale słońce. Tak wygląda mój teren jeszcze. Ogólnie spacer bardzo fajny. Ja tam jestem zadowolony z tego, że byłem na świeżym powietrzu. Mroźnym, świeżym powietrzu. I tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska następnym razem. Siema.